Cześć wszystkim ponownie, witam z tej strony Ani Pelu i zapraszam na kolejny tutorial, czyli lekcję dotyczącą pojek. I dzisiaj, jak widzicie, będzie ten ruch. Właśnie nie wiem, jaką on ma nazwę po polsku. Po angielsku to jest buzzsaw, to jest tak jak są piły. Takie okrągłe i wielkie. I stąd ma swoją nazwę. Więc macie jakiś pomysł, jak ten ruch mógłby się nazywać, to piszcie, wymyślimy fajną nazwę. Chyba że już ma nazwę, ja po prostu, kurde, nie wiem. Wy też możecie mi napisać. Bo jakoś tak z tą piłą to mi nie leży <laughs> po polsku. No i... A ruch jest fajny, bardzo prosty, bardzo efektowny. I co? To jest ruch, którego uczę jako jednego z pierwszych ruchów, ponieważ tak ładnie wygląda i szybko można się go nauczyć. O co w nim chodzi? Zasada jest prosta. Pojki obwiązujemy, ponieważ pełna długość pojek, jeśli macie już swoje poje, no to pewnie mają te 60 cm, 55, może i 70. To jest jakaś taka długość i to jest za długie do tego ruchu, więc robimy, skracamy je. Wokół, jeśli macie takie zakończenia kulkowe, no to trzymacie sobie tak pojki. O tym będzie inny tutorial na temat pojek, budowy i końcówek, ale no teraz, jeśli macie takie, no to tak trzymacie i dookoła. Jeśli macie te, jak to się nazywa, takie pętelki, to tak samo. Ok, w każdym bądź razie tak, skracacie. Jak macie skrócone te pojki, to ważne jest, żeby poje szły od wewnętrznej waszej. Nie tak, że idą po zewnętrznej, albo jedna idzie wewnątrz, a druga na zewnątrz. Obydwie idą wewnątrz. I co ważne, zauważyłam, że ludzie najszybciej się tego uczą, jeśli zaczynają, ponieważ ruch ten jest znowu kierunki i czas. Kierunek pojek ten sam, czyli załóżmy, wybieramy przede mną. Przód, kierunek. <laughs> A czas, czyli w tym ruchu kierunek może być albo do przodu, teraz jest do przodu, stop, albo może być do tyłu.
Stop. Zawsze czas jest naprzemienny, ponieważ jeśli poje by szły w tym samym czasie, popatrzcie, to będzie to wyglądać tak. Teraz idą do przodu w tym samym czasie. W tym samym czasie są na dole, na górze, po lewej i po prawej. Widzicie? Ale w momencie, kiedy zaczynacie ten ruch, właśnie fajnie jest to sobie zrobić na pojki w tym samym czasie. Czyli robicie to tak. Hop. One idą równocześnie, bo wtedy tak zaczynacie czuć, jak one idą. I dopiero jak poczujecie to, że to wam wychodzi, to wtedy zaczynacie z naprzemiennym czasem. Troszkę pomieszałam, bo w ogóle na początku zaczynacie od jednej pojki. Wyciągacie łapkę, poja lekko zwisa, skrócona i kręcicie albo do przodu, albo do tyłu, zależy, który kierunek wybieracie na początek, z którym wam jest wygodniej. Ja wybieram przód. Kręcę sobie do przodu. I co znowu jest bardzo ważne, żeby zachować płaszczyznę. Jest to płaszczyzna inna niż była przy motylku, ponieważ przy motylku taka była. Tak jakby przed moim nosem była ściana. A tu popatrzcie, ta ściana się zmieniła. Ta ściana jest przed moją ręką. Żeby ten ruch ładnie wyglądał, żeby ta poja szła w tej płaszczyźnie, dobrze jest znaleźć sobie znowu takie miejsce. Może to być drzewo na przykład, ponieważ możecie sobie stanąć przed drzewem. Wyobraźcie sobie, że tu mamy duże drzewo i dać rękę z jednej strony drzewa i kręcić poją tak, żeby się nie obijała ani o waszą rękę, ani o to drzewo. Wtedy złapiecie, jak ta płaszczyzna idzie. To samo robimy z drugą ręką. Ćwiczymy najpierw płaszczyznę i ten ruch do przodu. Można od razu sobie ćwiczyć i do przodu, i do tyłu, co polecam, żeby się nie zaklinować też na jednym kierunku, co się zdarza, ponieważ mamy takie preferencje. Tak jak mamy preferencje, że jedna ręka jest silniejsza niż druga, tak samo z kierunkami też każdy ma swoje. Dobra. I w momencie, czyli tak, tu szło do przodu, to możemy sobie poćwiczyć też troszkę do tyłu. To ja idę w kierunku moich pleców. Tak samo przy drzewie proponuję. Albo przy czymś innym, gdzie możecie sobie stanąć. Teraz pewnie dużo siedzicie w domu. <laughs> Gdzieś, gdzie można sobie stanąć przed czymś, <laughs> bo to już... O, wiem, gdzie to może być przy drzwiach po prostu kawałek ściany też i wy stoicie, tu są drzwi, tu jest framuga, stoicie i machacie sobie. Dobra, do tyłu troszkę i macie to opanowane. Wtedy dwie pojki razem, ten sam kierunek, wybieram na początek przód i ten sam czas, czyli równocześnie idą. Hop, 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 hop. Pokażę to z przodu jeszcze. Hop, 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 hop. No i pamiętajcie, że obydwie idą po wewnętrznej, w środku moich ramion. Dobra, jak to macie opanowane, to zaczynacie ten sam ruch, ale ze zmiennym czasem. Proponuję, żebyście wyszli od tego samego czasu, czyli dwie pojki, ten sam kierunek, ten sam czas i dopiero jak wpadniecie w ten rytm, jedną zmieniacie, troszkę robicie ją szybciej, a później ona idzie w tym samym czasie. Ok. Pokażę to jeszcze z boku. Aha. Zaczynam od tego samego czasu i później jedna szybciej ciut i wtedy zaczynają tak iść. Co ważne, ja te pojki mam, ręce znaczy się, mam bardzo blisko siebie. To wymaga już troszkę wprawy. W momencie, kiedy się zaczyna, można te ręce mieć dość szeroko. Ten ruch zazwyczaj pokazuje się z boku i tak nie widać, że ma się tak szeroko te ręce. A z czasem później je coraz bardziej zwężać, jak będziecie czuć, że jesteście w stanie. Czyli na przykład, proszę, na początku warto tak robić. I wtedy się nie boicie, że wam się te poje poplączą. Macie swobodę. Czyli nie trzymacie tych rączek tak bardzo, bardzo blisko, tylko takie na przykład 20 cm od siebie, 30, whatever. Czyli zaczynacie ten sam kierunek, ten sam czas, później jedna pojka szybciej, druga wolniej i one się tak pięknie kręcą w takim kółeczku oto, które nie wiem, jaką ma nazwę po polsku, <laughs> ale tudzież nie ma w ogóle, więc piszcie. No i co? I później można z tym kółkiem może robić jakieś wariacje, można je izolować na pewno, ale to już jest troszkę bardziej zaawansowane. Dzięki wielkie i do usłyszenia. Jeśli się Wam podobało, subskrybujcie, paluszek w górę. Dzięki!